Pani Romo, my dzisiaj się znajdujemy na premierze filmu Rój. Film ten opowiada tak naprawdę o troszeczkę wyizolowaniu się od naszego świata, współczesnego świata i takim podążaniu właśnie za czym? Na bezludną wyspę, bo wasza rodzina ląduje na tej bezludnej wyspie z własnej woli. I teraz czego tam szukacie?
No, takie przesłanie tego filmu, którym y, można by ogólnie nazwać ich dążenie i poszukiwanie, to, to, to dążenie do wolności. E, e, przesłaniem filmu i hasłem jest wolności nie ma. My mówimy o, o historii y, rodziny, która podjęła radykalną decyzję odizolowania się całkowicie od cywilizacji, ale ta decyzja została przez nich podjęta dziesięć lat wcześniej. Spotykamy bohaterów w momencie, kiedy już od dziesięciu lat są zamknięci z dala od cywilizacji w swoich, w swojej bliskości w hermetyczny sposób. Więc dla mnie zawsze ważne, żeby pomyśleć sobie o tym, co było dziesięć lat wcześniej i jakie były ich powody, bo pewnie piękne, bo pewnie podążanie za wyobrażeniem e, poczucia bliskości, pewnie, e, pewnie chcieli e, nauczyć się żyć w sposób, który będzie ich zbliżał do siebie, ale jak widzimy ich w tym momencie, to historia tej rodziny opowiada nam o tym, jak wiele zaniedbała po drodze ta rodzina, jak wiele e, krzywdzących emocji e, wyrzuciła na siebie wzajemnie i, i do czego doprowadzamy siebie, jeśli właśnie nie dajemy sobie tej wolności, tej, tego zrozumienia, tego, tej akceptacji. I dla mnie, jeśli mówimy, przyglądamy się tak pod mikroskopem takiej, takiej relacji, takiej rodzinie, e, możemy powiedzieć, e, oni nie mieli wyboru, dlatego że nie mieli innych bodźców, nie mieli możliwości skonfrontowania swoich wizji z innymi ludźmi, tylko dokładnie z tymi, których uznali za najbliższych dziesięć lat wcześniej, z pełną świadomością dokonując takiego wyboru, ale na tyle e, też nieświadomością e, konsekwencji, e, że później mm, skrzywdzeni, pokaleczeni, boleśni, e, próbują przetrwać. I w zasadzie ta historia już, już, już kiedy właśnie ich widzimy, to już jest tylko o tym, jak przetrwanie e, jest ich takim głównym motorem działania, czyli brak wizji, brak marzeń, brak e, poczucia szczęścia, spełnienia. E, no i tak mam, jak, jak, jak oglądam ten film, to mam takie marzenie, żeby właśnie e, Ci wszyscy, którzy zobaczą ten film, żeby jeśli poczują jakieś rejony w sobie, które, które korelują czy z, jakoś z naszymi bohaterami, czy z historią, żeby się temu przyjrzeć i żeby się tym zaopiekować, bo być może nie powtórzą e, dzięki temu te osoby historii takiej rodziny, e, bo tak jak mówię, to jest historia abstrakcyjna, opowiadamy o tym, że, że żyją na wyspie, ale tak naprawdę mówimy o relacjach, o bliskości, o toksycznych relacjach, o tym, jak powtarzamy nieświadomie schematy i jak właśnie krzywdzimy, a czasem nawet w intencji nazywając to miłością, co miłością nie jest. Więc no, taki bardzo głęboko poruszający jest ten film i, i mam nadzieję, że, że budzący.